Witam, witam wszystkich filatelistów. Pozdrawiam wszystkich oglądających filmiki na moim kanale. Postanowiłem nagrać odcinek, bo ostatnio byłem na giełdzie kolekcjonerów i powiem, że udało mi się kupić bardzo ciekawe rzeczy. Mianowicie takie segregatory z znaczkami. Teraz w filmiku pokażę jednego, a oddzielny filmik nakręcę z dwoma pozostałymi. Powiem, że z zakupu jestem zadowolony. Już otwieramy, zaglądamy. Nie powiem, no cenę sprzedający dał dosyć wysoko, no ale jak to jest, wiadomo, trzeba się potargować, pogadać i się udało. Znaczków jest dużo, naprawdę. Zaraz wszystko przyglądniemy. Czyli pamiętam, chciał pięćset złotych za takie trzy segregatory. Po bardzo długich negocjacjach się udało zejść do dwustu. Ale mimo to, może znaczki tyle nie są warte, ale ogólnie jestem zadowolony. Już zaglądamy. No oczywiście jest tu max mieszanka. Takie, no jest, trochę tego jest. Coś mi się przyda, zawsze coś można komuś oddać, coś sprzedać. W tym, nie pamiętam właśnie, czy w tym segregatorze są pary, ale właśnie kupiłem ze względu na pary i na czwórki, które właśnie były takie ładne. Dlatego uważam zakup za dosyć udany. Tak jak widać, jest straszny miks. No ale coś zawsze można poprzyglądać, coś poukładać. Coś nam zawsze się przyda. O, taki napchany, że nie domyka się. No wiadomo, że to się nie znajdzie żadnych perełek, na których można miliony wyciągnąć, ale zawsze jak ktoś lubi tam siedzieć w znaczkach, to na pewno coś znajdzie dla siebie. Ja mówię, ogólnie jestem zadowolony. Po ciężkich negocjacjach, ale się udało no, tanio kupić. Jak dla mnie tanio. A, każdy ma swoje zdanie, wiadomo. A. Zajmuję. Tak jak widać, znaczków w hawidach, jakichś przyczepkach tam kasowane, czyste, napchane jest. Widać, że ktoś chyba odkładał, albo w taki sposób zbierał, albo może odkładał. Ciężko powiedzieć. A, na przykład to jest. Ja osobiście bardzo lubię czwórki, dwójki, pary, wszelkie arkusze tego. Dlatego i to wziąłem właśnie.
Strasznie mówię napchane, że aż się powyginało. Ale tak mówię, znaczki jakby były tak zwierzętami, parami trochę sportu. Ktoś chciał coś tu zrobić, ale chyba zabrakło czasu, może zbrzydło, zbrzydło mu to. Dlatego i sprzedał. A być może i tego miał za dużo. Też tego mam, ale... No ale znaczków nigdy za dużo, wiadomo. Strasznie pomiksowane. A tutaj coś nie trzyma. Okay. No, całe serie czyste, całe, kasowane. Jest, tego jest. Tak jak mówiłem, chciało pięćset złotych, zeszliśmy na, na dwieście, na dwieście. To jest jeszcze ten segregator, jeszcze dwa, no tak mniej zapełnione, ale, ale okej. Tutaj widać znaczki są od pięćdziesiątego piątego roku, chyba nawet do dziewięćdziesiątego czwartego, nawet już tak dosyć nawet nowsze, na dwa tysiące drugi. Przypnę, będzie lepiej. Przerzucało się. Jednak nie chcę ze mną gadać. Sami widzicie, czyste, serie kompletne nawet. Także nie jest źle. <laughs> No jest. Mix Electronics, ale jest. Napchana grubo. I zawsze każdemu polecam pochodzić po tych giełdach, czy tych staroci, czy takich tam innych, tak kolekcjonerów, bo naprawdę tak ostatnio widziałem dużo znaczków niemieckich. Wiesz, nie jest mój temat, to nie chciałem się w to angażować, no ale zawsze wolę zostawić dla kogoś, kto lubi to. No, tutaj odwrotnie założone. No widzicie, każda kartka inna. Nie wiem, czy takie jest jakiś segregatorów, klasterów, czy to własne roboty, ciężko powiedzieć. No ale tak powpinać, no to tam ładnie by wyglądało. Sami widzicie. Wszystkiego tu jest. Ale w tej chwili idziemy już rocznikami. Mówiłem. I czyste, i kasowane.
A jaki miał być na to plan? Czy to tak było układane, czy... No to ciekawe rozwiązanie. Powiem szczerze, że takiego czegoś nie widziałem. <laughs> Ale ciekawie to wygląda. Hmm? No. Każdy jak lubi, tak zbiera. No musiał chyba sam jeszcze poszukać takich segregatorów w taki sposób. No bo ciekawe. No, osiemdziesiąty piąty rocznik. Wszystko. Dosłownie to wszystko jest. Jednak chyba z tym się nie dogadam, to już pewno tego napchania się zepsuło. osiemdziesiąty szósty. No i weszły na znaczki swojego roku urodzenia. Tym bardziej się cieszę. No. Ciekawe. Napchane, ale trzeba to szybko przerobić, bo wiadomo, znaczki mogą w dłuższym takim zbiciu może klej poprzyklejać. Tego trzeba szybko działać z tym. Coś tu pogięte. pięćdziesiąty siódmy rok. No, już niech nie zawala miejsca. Mhm. Trochę kosmosu. O, bloki. Janem Pawłem, nawet kilka sztuk. Też trzeba gdzieś będzie trzeba szybko rozdzielić, żeby nie niszczały. Hmm. Trochę kosmosu. Tak, taki miks czystych, kasowanych, ale, ale całych roczników. No już jesteśmy coraz bliżej wolnej Polski.
No ładnie, ładnie. Bloki są, roczniki kompletne. Coś tutaj można zawsze z tego zmiksować. Dla chcącego nic trudnego. O, Lech Wałęsa. Kiedyś mówili Bolek. Lata dziewięćdziesiąte. Czyściutkie, widzę na pewno z ładnym klejem. No taki trochę miks czystych kasowanych, ale no ale mówię, duży plus bloki, arkusze, to wszystko jest. I kompletne roczniki. To zawsze dobra informacja. No mówię, może pięć stówek to trochę było przesadnie, no ale za dwie na pewno się opłacało. A, ładne bloki, popisane numery, wszystko. To stare oznaczenie jeszcze, bo też wszystko się pozmieniało. No. Gołąbek nadziei normalnie też. Nie jest nieźle. Wiadomo, każdemu to innego się podoba. Ale się obraziło. Chyba całkiem się zdemolowało. Nic nie poradzę. Później naprawię. No, tu ciekawy znaczek. Taki długi kartusik. Nie, postaram się teraz zrobić, bo jeszcze trochę jest. Żeby to bezpiecznie przerzucić. No ale co się dziwić, jak wypchane na pełno. Znaczka to jest pewno kilka milionów. Spływało, a walimy, żeby nie zawalało miejsca. No i już. Zaraz chyba dojdziemy do... O, jest mil milenium. Powiem szczerze, że znaczku tego dwutysięcznego, po dwutysięcznego to w ogóle taką w formie zbierania nie, nie kojarzę. Tylko tam kiedyś z listów tego. Ale tak, to jeszcze daleko mi do tego. Ale tym bardziej jest na początek. Ciężki ten. Nie chcę tam nagadać.
Tyle tego jest, że wciśnięte na siłę. I te blaszki powyginało. Ale to może na szczęście będzie. I kończymy na dwa tysiące czwarty, dwa tysiące piąty. No. Mówię, ogólnie z zakupu jestem zadowolony. Naprawdę będzie trochę na zamianę, może coś tam się sprzeda, zawsze wiadomo. Coś tam sobie się dołoży. No i to jest właśnie jeden z trzech. Tam to są trochę mniejsze, ale takie chyba znaczki mi się wydaje, że ciekawsze, bo i czwóreczki, tam parów dużo widziałem. Z tamtymi nakręcę oddzielny filmik. Pozdrawiam wszystkich filatelistów. Dziękuję, pozdrawiam. Dziękuję za subskrypcję i lajki. Do widzenia.